Wszystkie argumenty, które tu powołujecie przeciwko temu wetu, nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, nie wytrzymują zderzenia z faktami ani z logiką. Że kurs jest płynny i ryzykowny i można stracić. No oczywiście, że można. Na akcjach też można stracić, na obligacjach można stracić, bo na tym rynek finansowy polega, że można tracić. Że są przestępstwa związane z kryptowalutami. No oczywiście, że są, ale dwa rzędy wielkości wie- przestępstw więcej jest związanych z bankami. Tam są przestępstwa phishingu, tam są przestępstwa na wnuczka. Tego jest znacznie więcej niż w przypadku kryptowalut, a nikt nie nawołuje do tego, żeby efektywnie zdelegalizować banki. Mówicie o tym, że ustawa jest potrzebna po to, żeby można było stosować reguły A M L-u, ale już od lat przepisy zobowiązują giełdy kryptowalut do stosowania procedur A M L, ale wy o tym nie wiecie, bo nie macie zielonego pojęcia o kryptowalutach. Mówicie, że jest lobbying za tym, żeby w Polsce nie było tej ustawy. Nie ma takiego lobbingu, nie ma nikogo, komu zależy, żeby nie było tej ustawy. Za to jest lobbying za tym, żeby ta ustawa była w obecnym kształcie, czyli żeby zniszczyła polską branżę krypto. To jest oczywiście lobbying ze strony banków. Mówicie, że nie będzie żadnych regulacji, jak ustawa nie wejdzie. Też nieprawda. Rozporządzenie MiCA obowiązuje bezpośrednio. To jest jeden z najbardziej restrykcyjnych uregulowań w świecie zachodnim, jeżeli nie najbardziej restrykcyjny. I te przepisy i tak obowiązują, niezależnie od tego, czy ta ustawa się utrzyma, czy też się nie utrzyma.